Komputery gamingowe to bardzo skomplikowane i rozbudowane jednostki komputerowe, natomiast wiadomym jest, że gdy mamy do czynienia ze skomplikowaniem jednostki, no to też liczba ludzi, którzy są w stanie złożyć taką jednostkę, oczywiście maleje. Wraz z firmą MSI przychodzimy do Was z ciekawym rozwiązaniem, czyli z komputerami Powered by MSI.
Break it to the top while I am messing up the numbers. Though I'm drowning, I can stop it, 'cause I just can't kick the habit, but I never get enough.
Jednostki komputerowe Powered by MSI to nie są żadne gotowce, tak na dobrą sprawę, gdyż są to komputery, które zostały specjalnie dobrane oraz skomponowane przez specjalistów MSI, a następnie złożone przez najbardziej wykwalifikowaną kadrę inżynierów, którzy to składają dla Was między innymi właśnie takie jednostki komputerowe. No dobrze, ale co wyróżnia jednostki Powered by MSI na tle innych komputerów? Już Wam pokazuję. Przede wszystkim kupując komputer Powered by MSI dostajecie gotowy, już poskładany perfekcyjnie komputer gotowy do pracy z zainstalowanym systemem operacyjnym, który należy podłączyć oczywiście do prądu, podłączyć do niego monitor, klawiaturę, myszkę i odpalić. I to wszystko. Drugą najważniejszą cechą jest to, że macie idealnie dobrane komponenty do siebie, dzięki czemu macie stuprocentową pewność, że one będą idealnie ze sobą współgrać. Wielokrotnie na pewno spotykaliście się z problemem, że jeżeli sobie wymarzyliście jakiś tam procesor, to zastanawialiście się, jaką płytę główną na przykład do niego dobrać. Czy raczej tą tańszą, czy raczej tą droższą. Dylematów macie wiele na pewno, a tutaj wasze dylematy zostaną rozwiane, gdyż macie idealnie po prostu dobraną jednostkę komputerową. I tutaj na chwilę stop, dlatego że komputery Powered by MSI dzielimy na trzy grupy. Grupa pierwsza jest to MSI Essential i tutaj mówimy o komputerze, który posiada minimum dwa komponenty z MSI. Oczywiście są to komponenty kluczowe, bo mówimy tutaj o płycie głównej oraz karcie graficznej. Są to oczywiście jednostki komputerowe, które też będą działać perfekcyjnie, natomiast jeżeli chcecie jeszcze lepszej niezawodności, no to skupmy się na kolejnych kategoriach, którymi to są MSI Advanced. I tutaj mówimy o komputerze, na którego elementy składają się aż 4 komponenty od MSI. Tak jak w poprzednim przypadku musi być to płyta główna oraz karta graficzna, natomiast dodatkowymi dwoma elementami będzie dysk SSD, no i kolejnym to już zależy. Najczęściej będzie to na przykład chłodzenie, zasilacz albo obudowa. No i przechodzimy do ostatniej kategorii, która to jest moim zdaniem najciekawsza, czyli MSI Ultimate. Tutaj mówimy już o komputerze, który się składa aż z 6 komponentów, które dostarczyła firma MSI. Macie tutaj stuprocentową pewność niezawodności oraz pełnej synchronizacji ze sobą i kompatybilności komponentów zamontowanych w Waszej jednostce komputerowej.
Na zestaw MSI Ultimate oczywiście składają się wszystkie poprzednie elementy, jak płyta główna, karta graficzna, dysk SSD. No i tutaj mamy na przykład zasilacz, chłodzenie oraz obudowę. Więc pełna gama produktów od MSI wędruje do Waszego komputera. No dobrze, ale jaka jest przewaga takiego rozwiązania nad typowymi składakami składanymi z różnych firm? Na pewno ogromną przewagą takiego rozwiązania dedykowanego przez MSI jest chociażby to, jak tutaj widzicie pięknie za moimi plecami, właśnie jest to komputer Powered by MSI Ultimate z tego najwyższego pułapu. No i sami widzicie, że wszystko tutaj pięknie wygląda, wszystko pięknie się synchronizuje. Jest to komputer w pełni biały, dlatego postawiłem na podświetlenie białe, natomiast żeby nie być gołosłownym, teraz włączymy tęczę i sami zobaczycie, że to wszystko cudownie się synchronizuje. No, no, piękny komputer. Oczywiście poza samą synchronizacją podświetlenia zarówno w komputerze, jak i komponentów MSI, które są waszymi peryferiami, jak na przykład klawiatura, myszka czy monitor, możecie zarządzać też pod kątem hardware'u całym waszym PC-tem. No i tutaj przychodzi do Was znana, myślę, aplikacja MSI Center, do której oczywiście macie link, jak ona działa i co się tam znajduje w niej w lewym górnym rogu oraz w opisie tego filmu, gdzie przygotowałem wcześniej dla Was takowy materiał. Napomnę jeszcze tylko, że samo MSI Center jest niesamowicie rozbudowane i dzięki niemu możecie zarówno monitorować pracę Waszego komputera, jak i zarządzać parametrami Waszego komputera. Między innymi na przykład ustawiać krzywe wentylatorów, czy tak jak w tym przypadku podświetlenie RGB Waszego PC-ta, także jedna aplikacja, by wszystkimi rządzić. Kolejną moim zdaniem taką ogromną zaletą komputerów Powered by MSI jest to, że to są tak na dobrą sprawę takie typowe składaki. No i tutaj na przykład jeżeli chodzi o rozbudowę, to limituje nas tylko wyobraźnia oraz pieniądze. Na koniec jeszcze powiem, że komputery Powered by MSI pozwolą Wam się cieszyć najwyższą wydajnością w grach komputerowych i nie tylko. Tutaj przedstawiam Wam kilka moich benchmarków oraz testów w różnych sytuacjach, gdzie właśnie przetestowałem ten komputer. No i sami widzicie, że wygląda to rewelacyjnie. No dobra, Chemiku, ale gdzie taki komputer w ogóle można kupić? Nie ma nic prostszego. Zaglądajcie do opisu. Tam macie jeszcze więcej informacji na temat komputerów Powered by MSI oraz listę wybranych partnerów, gdzie możecie kupić właśnie komputery Powered by MSI. Natomiast sam osobiście bardzo gorąco Wam polecam ten sprzęt, bo zrobił on na mnie piorunujące wrażenie. Tak więc kończymy już ten materiał. Bardzo Wam gorąco dziękuję za uwagę. Nie zapomnijcie zajrzeć do opisu, gdzie macie wiele przydatnych informacji. Ja się już z Wami będę żegnał. Mówił Chemik. Do zobaczenia. Do usłyszenia.